Późnym wieczorem 20 marca załadowaliśmy krążek stali w Niemczech w Duisburgu, docelowo do miejscowości Sagunto w Hiszpanii. Na pauzę 9-godzinną zatrzymaliśmy się na strefie przemysłowej niedaleko niewielkiej francuskiej miejscowości Valence. Samo południe, cieplutko, 24 stopnie. Szkoda było zmarnować tak piękną pogodę w pierwszym dniu wiosny, więc zjedliśmy obiad, ja ogarnęłam się troszkę, zabraliśmy aparat i ruszyliśmy w miasto, rozkoszując się pierwszą taką temperaturą w tym roku. Nawet moje portki doskonale pasowały do klimatu, jaki zastaliśmy tamtego dnia. Jeszcze nie do końca wyzdrowiałam i troszkę niechętnie wypełzłam z kabiny, martwiąc się, że będę kaszleć, dusić się i smarkać po drodze, ale Damian uznał, że dobrze mi taki spacer zrobi, biorąc pod uwagę pogodę i fakt, że mija już drugi tydzień gnicia w kabinie bez żadnego wychodzenia właśnie przez tą nieszczęsną zarazę. Cieszyłam się, że tak powiedział, ponieważ brakowało mi wyjścia z kabiny. I nie ukrywam, że z dnia na dzień łapałam coraz większego doła. Nienawidzę zmarnowanych okazji i straconych szans, a każda pauza w dzień, w której była możliwość wyjścia i zobaczenia czegoś fajnego, niezmiernie mnie smuciła. Szczególną taką pauzą była ostatnia weekendowa, gdzie staliśmy sobie na bazie, pogoda była fantastyczna, nasza osobówka do dyspozycji, dwa cieplutkie dni i mnóstwo atrakcji wokół, a ja w kabinie, żałośnie wyglądając na słonko za szybą. Ciężko było odmówić sobie takiej okazji, ale zdawałam sobie sprawę, że to dla mojego dobra, a kolejne olanie przeze mnie mojego stanu zdrowia na pewno nie skończy się dobrze. Więc grzecznie, popijając rosołek zrobiony przez Damiana i przyjmując leki, pozwoliłam mu zaopiekować się mną przez weekend. Nie ukrywam, że przez ten cały czas, zresztą do tej pory, bo dalej nie jest ze mną najlepiej, czułam się we własnym ciele więźniem odsiadującym wyrok za niewinność. W momencie, gdy fajnie zaczęłam wypracowywać sobie kondycję i biegałam już coraz dłuższe dystanse, musiała na mojej drodze stanąć przeszkoda skutecznie uniemożliwiająca mi realizację moich ambitnych, jak na mnie oczywiście, sportowych planów. No cóż, co się odwlecze, to nie uciecze, prawda? Francuska Walencja to niewielka miejscowość leżąca nad brzegiem Rodanu w odległości zaledwie 100 km od Lyonu. Turystycznie zupełnie niedoceniona, a szkoda, bo jest miejscowością idealną, w sam raz na kilka przyjemnych godzin bez tłumów, przez które trzeba by było się w innych, bardziej obleganych miejscowościach przeciskać. Przyjemnie spacerowało się urokliwymi uliczkami, racząc się pierwszymi ciepłymi wiosennymi promieniami słońca.
To tu, to tam, niespiesznie przystawałam, robiłam zdjęcia, zachwycając się starymi zabytkami i fantastyczną pogodą. Nie ukrywam także, że ciężko mi się chodziło przez to, że póki co nie do końca dobrze oddycham przez wydzielinę, która zalega mi w drogach oddechowych, przytykając zarówno nos, jak i gardło. Na całe szczęście powolutku odkrztuszam intruza i liczę na to, że odpoczynek pozwoli mi wrócić do stanu świetności w najbliższym czasie. Na sam koniec naszej wędrówki poczuliśmy się trochę głodni, więc podreptaliśmy na małe zakupy. Do koszyka wpadły francuskie rogaliki, jakaś pizza, którą po małym osobistym ulepszeniu podgrzaliśmy sobie na patelni na kolację, a także kilka innych produktów na najbliższe dni w trasie. I nie wiedzieć kiedy, łącznie przeszliśmy tego dnia prawie 14 km. Odpoczęliśmy jeszcze chwilę, zjedliśmy, skończyliśmy pauzę i ruszyliśmy dalej w kierunku Sagunto. Serdecznie pozdrawiamy.